Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dwie sztuki wielkiej krzyżówki z numerem czwartym i z numerem piątym. Naddrapane są do połowy, na razie nie mamy żadnych słów, ale mam nadzieję, że się to zmieni. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zacznijmy sobie od zdrapki z numerem czwartym. W bonusie e, najbliżej słowo gaz, ale tutaj po dwie literki co najmniej nam brakują. No dobrze, jedziemy dalej. Jedziemy do dziesiątej literki i jest to literka E, czyli samogłoska. Zobaczmy, mamy ją w słowie plecy i jedziemy z prawej strony. Mamy w słowie Neapol, piec, step, Skopje, olej, Legia. I to tyle. I zobaczmy lewą stronę. Mamy w słowie Maciej. Mamy pierwsze słowo elf z lewej strony. I literka E jest jeszcze w słowie elektroda, republika, kanclerz, pal, palestra, yy, szereg. I czy gdzieś jeszcze? Chyba nie. Chyba nie ma. Także jedziemy dalej. Zobaczmy, kolejna literka to literka U, czyli mamy kolejną samogłoskę. W bonusie mamy dwa razy w słowie nurt oraz duch. I co? Z prawej strony mamy w słowie Surinam, Onuca i to tyle, a z lewej strony mamy w słowie umizgi, burmistrz, Republika, Artur i myślę, że to tyle. Zobaczmy dalej. Litera kolejna to G. W bonusie mamy w słowie gaz. Z prawej strony mamy w słowie yoga, Iga, Legia. A z lewej strony mamy w słowie szereg. I chyba to tyle. A jeszcze jest umizgi. I to tyle. Jedziemy dalej. Kolejna literka M. W bonusie nie mamy. Z prawej strony mamy w słowie alarm i Surinam. Z lewej strony natomiast mamy w słowie prom. Proszę bardzo, mamy drugie słowo z lewej strony i jest to słowo umizgi. I co my tu mamy jeszcze? M. Gdzie jest? Tu mamy w słowie burmistrz.
dolomit i to tyle. Jedziemy dalej. Kolejna literka to literka R. W bonusie jest w słowie nurt oraz rak. Z prawej strony mamy w słowie Surinam, alarm, tratwa, rytm, siatkarz i to tyle. Z lewej strony mamy w słowie prom, aforyzm, kra, burmistrz, dwa razy. Tu mamy palestra, epir. Mamy trzecie słowo szereg. W słowie kredyt mamy R, republika i to chyba tyle. Także mamy umizgi, elf i szereg jak na razie i cztery litery do końca. Literka C. W bonusie mamy w słowie plecy i duch. Z prawej strony mamy w słowie nawigacja, piec i chyba to tyle. Natomiast z lewej strony mamy w słowie Maciej, car, kanclerz, akacja, Artur. E, Artur pominięty, e, jeśli chodzi o R, bo dwa razy mieliśmy R. No i co? Trzy literki do końca. Literka N. Może zobaczmy z lewej strony najpierw. Mamy sobie Nida, kanclerz i tutaj za dużo tego N nie widzę z lewej strony. Z prawej natomiast mamy w bonusie w słowie nurt e, i w prawej krzyżówce mamy sobie Sur, Surinam, mamy pierwsze słowo Nil, w słowie Neapol, nawigacja, Onuca e, i myślę, że to tyle. Także przedostatnia literka to literka J. Z prawej, z lewej strony zacznijmy sobie. Mamy w słowie Maciej, mamy w słowie raj. I to chyba tyle. O, widzicie, car, tutaj jeszcze było R. E, ale więcej nie widzę. J. E, no zobaczmy z prawej strony. J mamy drugie słowo i jest to słowo olej. Tu mamy sobie nawigacja, Skopje. Także jesteśmy bardzo blisko. Brakuje nam jednego słowa z prawej strony i dwóch słów z lewej. Ostatnia litera to literka B. Literka B. Z prawej strony. Czy coś nam da? Chyba nie. W ogóle nie widzę literki B. W bonusie nie ma. I z lewej strony mamy sobie Republika, burmistrz, I myślę, że nam nic nie da ta krzyżówka. Niestety. Zobaczmy zatem literki kontrolne. Gdzie one są? Tutaj. Kontrolne to M C. No kiepsko. Jedziemy dalej. To co? Czas na zdrapeczkę z numerem piątym. Mam nadzieję, że w końcu coś przyjdzie w tych wielkich krzyżówkach. Poprzednio trzy były puste. Mm, także no wypadałoby w końcu coś dać. Literka Z jest pierwszą literką z drugiej, z drugiego wiersza. Mamy ją w słowie gaz, ucieczka i chyba to tyle. I lewa strona, zobaczmy. Paczka, Azja, twarz. <laughs> Tu mamy fraszka. I co? Więcej? A jeszcze tu mamy Jonasz. I chyba to tyle. Jedziemy dalej. Kolejna literka to literka I. W bonusie mamy w słowie rabin. Z prawej strony mamy w słowie islam, Fiodor, ucieczka, wacik. I to tyle. I czas na lewą stronę. Mamy i w słowie Burgundia, umizgi. No tam utworzyło nam się to słowo. Tu brakuje nam na razie G. E, liturgia dwa razy. Siedlisko też dwa razy. Mm-hmm. Tu mamy Dionizy też dwa razy. Proszę. I co? O, tutaj jeszcze była rdza z literką Z. I to chyba tyle. O. Zobaczcie, tu literka N pominięta w słowie Neptun i Dante. Dobrze, jedziemy dalej. W takim bądź razie zobaczmy, co dalej. Literka T. W bonusie nie mamy. Z prawej strony mamy w słowie tag, Falstaff, Tadeusz, prezenter. Lewa strona, uwaga. Mamy w słowie debata, stan, Dante.
Jeszcze mamy w słowie, hmm, gdzie tu widziałem? Twarz. Hmm, I chyba to tyle. Więcej nie widzę. No dobrze, kolejna literka. Literka C. W bonusie mamy w słowie car. No i z prawej strony. Zobaczmy. Mamy w słowie ucieczka dwa razy. A tu było Z w słowie prezenter. I to tyle. Lewa strona. Gdzie my tu mamy C? Gdzieś było. Mamy w słowie paczka. I to chyba tyle. Więc jest na razie kiepsko. O, tu było jeszcze w słowie paczka literka K. Jedziemy dalej. pięć liter do końca, literka F. Z prawej strony wiem, że troszkę tego było. Na pewno w słowie Falstaff trzy razy. I gdzieś jeszcze? Tak, tutaj Afryka. W bonusie nie ma F, a z lewej strony mamy w słowie freszka. I to chyba tyle. Cztery litery do końca, na razie brak słów. Literka L. W bonusie nie mamy. Z prawej strony mamy w słowie Falstaff, Edyl, Islam. Lewa strona. Mamy w słowie lej, liturgia, atol, neurolog. I co? Dalej nie mamy żadnego słowa. A zostały nam już tylko trzy literki. I teraz literka Y. Jej też za dużo pewnie nie będzie. Mamy w słowie Edyl i Afryka. Natomiast z lewej strony mamy ją w słowie Dionizy, Ferdynand. I to tyle, ale tu jeszcze widzę w słowie Neptun była literka T. I to tyle. Przedostatnia literka, literka G. Mamy w słowie yoga w bonusie, no ale to nam nic nie daje. Literka D w bonusie by się przydała, lub A. I co? Z prawej strony w słowie gaz, lewa strona. Mamy pierwsze słowo dopiero, słowo Bóg. W słowie embargo jest G. Drugie słowo umizgi.
W słowie neurolog. No i tyle. I to tyle. No niestety. I ostatnia nadzieja w literce E. Literka E. Mamy samogłoskę na końcu. Zobaczmy, z prawej strony mamy sobie Tadeusz, w słowie ucieczka, pierwsze słowo sernik, w słowie prezenter mamy trzy E, tu mamy Tales i tyle. No tak naprawdę z prawej strony, zobaczcie, brakuje nam D, P oraz A i te trzy literki sprawiają, że nie mamy wygranej z prawej strony, mimo że bardzo dużo jest tutaj wydrapane. Z lewej strony literka E. Mamy tak. Tu było Bóg umizgi, trzecie słowo emu, czwarte słowo ren i mamy piąte słowo neurolog. Uff, udało się, udało się, mamy wygraną. E, tu mamy jeszcze E, Neptun, Ferdynand, debata. Jeszcze zaraz sprawdzę, czy nic tutaj nie ma żadnego błędu. E, Bóg słowo się zgadza, emu się zgadza, Ren też się zgadza, mamy trzecie. E, neurolog, czy by to było N, E, U, R, O, L, O, G. Czy jest? I piąte umizgi, U, M, I, Z, G, I. Dobrze, mamy pięć słów, czyli mamy sześćdziesiąt złotych. Jeszcze zobaczmy, gdzie E. Dante, Jarek, Siedlisko. I to tyle? Chyba tak. Chyba to tyle. E, no i zaraz sprawdzimy, czy to się zgadza. Sprawdźmy kontrolne. Tu powinno być chyba G. Tak. Mamy trzy razy G, więc mamy sześćdziesiąt złotych. E, jest dobrze, zwróciło nam się na sześćdziesiąt złotych wydane. Mamy sześćdziesiąt wygrane, więc e, jesteśmy na zero. Jest super, e, wynik, jak najbardziej akceptowalny. E, już myślałem, że tu będzie przegrana, a tu proszę, literka E odsłoniła nam aż e, trzy słowa i łącznie mamy pięć z lewej strony. Tak więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podoba taki krzyżówkowy odcinek. Zostawcie łapkę w górę oraz jakiś miły komentarz, a także subskrypcję, żeby nie ominął Was żaden nowy film na moim kanale. Najlepiej z dzwoneczkiem oczywiście subskrypcję. I co, ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!